Hej, z tej strony Liska, mówiłam, że będzie śnieg z City jest. My idziemy od razu piec pizzę. Zrobicie mój kanał Isaaca i Aklimy. No Aklima właśnie wspierajcie, bo ona ma tylko biedne pięć subów i mnie oczywiście, bo ja mam sześć. Ogólnie pokażę wam, ogólnie ja zawsze jestem taka niska. Ogólnie dzieckiem się chyba najlepiej przypina. Ja już tu, ja już pizzę ogarniam. Pizzerię znam na pamięć. Pizzeria jest moja. Ja otwieram tą pizzerię. To mój pomysł, żeby zrobić taką pizzerię, nie no, żart. E, kupimy sobie, postawimy w domu kupione meble, które ja mam kupione, was też oprowadzę. Więc tak gdzieś dziesięć minut będziemy piec. piec. Czemu oni wszyscy robią bez niczego pizz- pizzę? Pokażę wam coś fajnego. Pokażę wam coś bardzo fajnego. E, właśnie do robienia pizzy, ale to nie będzie. Zwykły sos. Dobra. Dobra. Patrzcie. Nie, e, jak chcecie się włamać na ten piecyk, to nie skaczecie stąd. Bo wam jest trudniej. A patrzcie, tu masz tak, tak łatwo i patrzcie. Musicie mieć przybliżoną kamerkę. Jak ktoś nie potrafi przybliżać, to no nie zrobi tego. Ty, no bierz się te pizze, bo, nasz, bo nasze nie przejdą. Jak widzicie, e, jesteśmy tutaj. Patrzcie, teraz stoimy tu. O. Na tej górze, o, tu na tej górze i teraz patrzcie. Wrzucam pudełko i od, odkładam ją. To jest naprawdę super. Ale ten, tylko sos, dobra, tylko sos. Normalnie, ale widzieliście, że typy w ogóle zrobili mnóstwo pizz jakichś e, bez niczego. I one, i one tu zostały. zostały. Jakie dźwięki żarcia. <laughs> Ja tu mam taki słodki, miałam chyba słodki, wiem, pamiętam, że sobie robiłam chyba jakiś słodki ogonek, ale może słodki. Pokażę wam moją piżamkę. Ogólnie nie wiem, chciałam napisać dzienny albo coś takiego, ale no, Roblox mi tego.
To spoko. Jak tutaj jest pizza, to od razu sobie przechodzisz tu i nie, nie czekaj aż do końca, tylko, czek, tylko czekaj tak długo, aż ci tu to ta pizza nie dojedzie. Ile osób to? Ja mogę, ja wam zrobię moją pizzę, taką. Oczywiście ja robię tak. Ja lubię do mojej pizzy zwykły sos, e, ser. Mm. Pan lubi szynkę, dobra. O, takie jest spoko, ale nie, nie. Takie. Teraz bekon. Nie dlaczego pizza. Najładniejsza pizza, która wygląda, to zobaczcie. Gdzieś tu było, o tu. Widzicie, to jest najładniejsza pizza. Muszę gdzieś ją postawić. To A mogłam tu, trudno już. Mm. Ja chyba dzisiaj na obiad chcę, e, będę, będę pizzę. Ja dobra, nie chcę mi się już tego robić. Ile w ogóle mamy kasy? Tysiaka! Spoko. Nie mamy w ogóle kuchni prawie. Więc ten. Idziemy do tej, do tej lodziarni. O. Uuu, też można robić lody?
Lubię, te są najlepsze. Piszcie w komentarzach, jakie są wasze ulubione lody. Bo ja uwielbiam śmietankowe. I mogą być też czekolada. Sobie z... A! Może na dworze jest zimno, ale mnie gardełko nie boli. <laughs> Mmm, pychotka, jakie pyszne. Mua. O, kawa... Ki... Kawarn. Dobra, nieważne nic. Nic nie mówię. Ogólnie fajnie by było, jakby jeszcze kawiarnia i nie tylko. Można było w niej pracować. Nie lubię kawy. Pączki. Nie. Pączki, ale pączki są dobre za to. Mmm. Uwielbiam słodycz. Napiszcie w komentarzach, czy, te, e, czy lubicie kawę, bo ja nie lubię. Nie. <laughs> Napiszcie też w komentarzach, czy jakie, jakie, e, jakiego smaku są wasze ulubione lody. Ja uwielbiam śmietankowe i też mieszane jem. Ale śmietankowe są najlepsze. Takie śmietankowe. <laughs> W szpitalu chyba się nic nie zmieniło. Chyba chory. No, <laughs> tak mój brat do mnie mówił. O! Sprawdzimy, czy też mam złamane. Co jest? Czemu jest pingwin? Nie! Dobra. Wcześniej było ręka pokazywana złamana. To jest jedna sala, to jest druga sala. Aha, i tu leży pacjent. Co? Aha, ma plasterek, dobra. Nic. Napiszcie też w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony youtuber. A co to? Aha, to jest dobra. Aha, to jest dobra. Nic, nic. Nie, nie, nic, nic, nic. Myślałam, że jakaś inna sala. O, też mi tam piszą, ja nic. Będzie szybciej. <laughs> Nie, oczywiście to ściągniemy, bo nie będziemy na tym jeździć. Spać mi się chce. Za niedługo lekcja, ja za niedługo będę zrobić, ale dobra.
Dobra, pójdziemy na wyścigi. Jeden wyścig zrobimy. Nigdy nie grałam. Aha, dobra. Nie. Tu. Może to? No, dobra. Dobra, chyba będziemy... Dobra, chwileczkę. Dobra, my lecimy teraz do domku. Dobra, mamy to. No jak wiecie, w szkole jest... W szkole jest update. Hm. Dobra. Pójdziemy, nie wiem. Tylko nie iść na wędkę. Plaza? Nie, do plazy. Kupimy na pewno... Kupimy... A, mamy tysiąc. Okno na pewno muszę kupić. Kuchnię jedno kupimy. Stanowisko, gdzie będę pracować. Za sześćset, za tysiąc, za sto pięćset. Dobra, kupimy to. Oczywiście do, na, do nagrywania musimy coś wziąć. To mnie kusi, ale wtedy nie będę mieć pieniędzy. To musi być. <laughs> Bo będzie w moim pokoju.
Dobra, wychodzimy. Zrobimy takie z mody na pewno. O, to! A to jest takie drogie! Kamera i to nie, nie będzie niestety. Musimy kuchnię kupić. Szafkę. Nie wiem, dwie może? Nie wiem, czy kupić. Nie wiem, co się bardziej opłaca. To czy to drugie? Mikrofalówka. Bo fry, albo frytkownica, albo kawę. To jest blender, soko, to jest sokowirówka. Owocki ja by kupiłam. Ta, owocki kupiłam. I teraz nam zostanie dwieście kasy, więc na pewno te owocki. Może kupiliśmy. Nie wiem, blender chyba nie. Kusi mnie soko... To mnie kusi. Mikrofalówka albo sokowirówka. Nie wiem, co by było lepsze. Mamy i zostało nam troszkę kasy, więc nie wiem, jakieś dekoracje, ozdoby. O, ale takie drogie. Telefon mamy. Słuchawki by się przydały. O, chusteczki. Nie wiem, czy kupić to, czy to. Dobra, kupię roślinkę. A jest coś może tego? Może tu rozrywka. To na pewno by się przydało, więc to na pewno by trzeba było kupić. No i po trzysta kasy, więc trzysta kasy by trzeba. trzysta kasy by trzeba było uzbierać i by mieliśmy zarobek w domu. Szybki ten. To bez tego. Mały trawnik. Mały trawnik, lubię mały trawnik. Dobra. Mamy troszkę kasy, niech to mi rośnie tam. Tak wygląda mój dom. To jest taki drapaczek dla mojego pupilka. To jest to tam krzesełko, lodówka.
Jakby ten stół przenieść tutaj i tu by zrobić taką jadalnię, a to by, bo tu patrzcie. No to muszę zrobić tutaj. Zobaczcie. Tą kuchnię bym musiała zrobić tu. Tak, ale to jakby, a jakby ta kuchnia była, zobaczcie, tak, to, tu by, to nie może być tak. Tu widzicie, są dwie szafki. Kosz by się przydał. Teraz tak myślę. Dobra. Kupiłam dwie szafki, to będą dwie szafki. On, jak widzicie, ona jest taka długa teraz, tak się zrobiła. Mocno się strasznie wydłużyła. Serio można zmienić. Bo tak. O. Takie na fioletowo. Co ja przyniosłam? No nie, lodówka, stój tam. Ty będziesz tam stać. Jak chcę, mam dwie lodówki. Hmm. Dobra, mam. Kuchnia ogarnięta. Teraz tu. Mamy dwa okna. Nie, nie wiem, tak nad łóżkiem ja by dałam tutaj. I drugie by dałam tutaj. I to by było takie żółte. O. O, tak fajnie to wygląda nawet. Tu by stał mój fotel. Tu by było... Aha, jest taka pluszowa zabawka. Ona by stała, nie wiem. Na łóżku by chciałam, ale no nie można. Dobra, to to schowam, tak. A jeszcze mikrofalówkę mam. mam. Mogę, mogłam kupić jeszcze jedno okno. Był ten, ale już trudno. Mikrofalówkę. Żeby, nie wiem, sobie coś podgrzać. Damy ją tutaj.
Chwileczkę. Na różowo. Nie, okno na żółto ma być. Och, okno. Och. Co mi się tu stało z tym domofonem? Dobra, o mam. Domofon będzie z tu. Tu. Tak, tu będzie właśnie sta... Aha. Nasz kwiateczek. Mhm. Aha. Kwiatek. Tu w kącie można postawić takiego kwiata. Do kuchni. W kuchni na pewno też coś musi być. Pięknie mamy. No to... Jak się to w ogóle nazywa? Tak. Aha, uśmiechnięty królik, dobra. Nie wiem, jakąś półeczkę by się przydało kupić na tego uśmiechniętego królika. No nie chcę, żeby on leżał na podłodze, bo to zbyt niefajnie wygląda, jak taka plusza. Ja myślę, że to będzie ten. O. Dobra, będzie. To jest taki, to jest taki kącik różu. Chwila, bo te łóżko muszę dosunąć. Tu masz, tu masz kącik różu? Gdzie masz słodkie łóżeczko? Chyba noc. Chyba jest noc? A tu? Du, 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 du. Gaming. Gamingu ma. Właśnie pokażę wam tego. I będziemy kończyć ten odcinek. Się pożegnamy w piżamie. Stroje. Noc. Tak. Chodzimy. Tak. I tak. To jest mój strój nocny. Ja idę spać. Mm.